Niech żyje Jezus. Witaj w nowym odcinku na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Ja nazywam się Paweł Marchlewski i bardzo się cieszę, że dziś znów możemy pochylić się nad tym, co najważniejsze, nad tajemnicą naszej wiary i miłości Boga do człowieka. Rozpoczynamy lipiec, miesiąc, który poświęcony jest szczególnej czci przenajdroższej krwi Pana Jezusa. To czas, w którym Duch Święty zaprasza nas do głębszego wejścia w tajemnicę ceny, jaką zapłacił Chrystus za nasze zbawienie. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które pojawiają się na kanale Apostolatu Najświętszego Serca w każdym tygodniu, kliknij teraz subskrybuj, aktywuj dzwoneczek i koniecznie podziel się linkiem do tego odcinka z innymi, abyśmy razem szerzyli nabożeństwo do Najświętszego Serca i czcili krew naszego Zbawiciela. Przez cały lipiec Kościół szczególnie oddaje cześć przenajdroższej krwi Chrystusa. To krew, która obmywa, uzdrawia, chroni i ocala. To krew, która została wylana z miłości za ciebie i za mnie. W liście do Hebrajczyków czytamy: bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia. To właśnie krew naszego Pana Jezusa Chrystusa sprawiła, że drzwi nieba zostały dla nas otwarte. A my tak często zapominamy o tej nieskończonej cenie. To nie tylko piękna tradycja, to pilne wezwanie, by wrócić do świadomości, jak wielką moc ma krew naszego Pana. Dlaczego lipiec? Kościół zachęca, aby w lipcu szczególnie rozważać tajemnicę krwi Chrystusa. To miesiąc, który zaprasza nas do dziękczynienia za zbawienie, wynagrodzenia za zniewagi wobec Najświętszej Ofiary, wołania o oczyszczenie naszych rodzin, miast i ojczyzny. W świecie, który coraz częściej grzech traktuje lekko, a zbawienie jako coś automatycznego, my chcemy przypomnieć sobie i innym, że za nasze odkupienie została przelana prawdziwa krew. W Starym Testamencie domy oznaczone krwią paschalnego baranka zostały ochronione przed śmiercią. Dziś tą ochroną jest dla nas krew Jezusa, baranka Bożego. Wzywanie przy najdroższej krwi to potężna modlitwa duchowej walki. Wielu świętych, jak chociażby święty Kaspian z Buso czy święta Katarzyna ze Sieny, często modliło się prosząc Boga: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci przenajdroższą krew Jezusa Chrystusa za zadośćuczynienie za grzechy całego świata. To modlitwa, którą i Ty możesz praktykować codziennie. Warto zacząć właśnie w lipcu. Ta modlitwa ratuje duszę, wynagradza Bogu za grzechy i przyzywa Jego błogosławieństwa. Dobrze, że jesteś, bo mam do Ciebie również pytanie. Czy masz już obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa w swoim domu?
Mogę Ci wysłać ten piękny wizerunek Najświętszego Serca, który pomoże Ci w duchowej walce. Na pasku znajduje się link do zamówienia. Ten sam link znajdziesz w opisie pod filmem. Twoje wsparcie dla tego apostolatu sprawia, że obietnice Najświętszego Serca Pana Jezusa stają się Twoim udziałem i dzięki Tobie możemy rozsyłać kolejne obrazy, drukować akty konsekracji i pomagać innym zbliżać się do serca Jezusa. Nie myśl, że Twój nawet niewielki dar nic nie zmieni. Właśnie dzięki otwartości i hojności takich osób jak Ty możemy w Polsce przywracać miejsce dla Boga i cześć dla Jego najświętszej krwi, która zbawia. Lipiec to czas, by odnowić swoją świadomość, że zostaliśmy wykupieni krwią Chrystusa. Codziennie dziękować za tę wielką ofiarę. Prosić o duchową ochronę dla siebie, swoich bliskich i całego naszego narodu. Zachęcam Cię już teraz. Przejdź do kolejnego odcinka, w którym wspólnie pomodlimy się litanią do przenajdroższej krwi Pana Jezusa. Kliknij w miniaturę, która właśnie pojawia się na ekranie. A już za kilka dni pierwszy piątek miesiąca. To doskonały moment, by kontynuować lub rozpocząć nabożeństwo 9 pierwszych piątków miesiąca, o które prosił nasz Pan Jezus. Dziękuję Ci za każdy kontakt, wiadomość i wsparcie. To wielka radość wiedzieć, że razem tworzymy przestrzeń, w której najświętsza krew naszego Pana jest czczona, a Jego serce kochane. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Przenajdroższa krwi Jezusa, wybaw nas. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.